Witam was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek. Witam was w drugi dzień świąt, w tym wyjątkowym, magicznym czasie. I wy na pewno już jesteście po rozpakowywaniu prezentów, ja również. Dlatego dzisiaj chcę przetestować jeden z prezentów, który otrzymałam od mojego serdecznego przyjaciela Łukasza Rembasa Delona którego możecie znaleźć z YouTube'a. Jeżeli nie, to musicie to nadrobić, to jest super zdolny charakteryzator i niesamowity człowiek. Zrobił mi wielką niespodziankę, ponieważ opowiadałam mu o tym, jak ubolewam nad tym, że nie mogłam się wybrać, polecieć do Londynu. Po prostu byłam zajęta, miałam bardzo dużo pracy, więc nie mogłam Kupić po prostu biletu i polecieć. A na co? Na wystawę i do butiku Lizzy Eldridge, który był tylko do końca grudnia, który jest jeszcze przez kilka dni. Lisa Eldridge to moje guru makijażowe. Podziwiam ją od wielu, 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 wielu lat. W zasadzie od niej zaczynam swoją przygodę na YouTube. Oglądając jej makijaże, jest to profesjonalistka, wizarzystka, która na YouTube pokazuje, jak malować się profesjonalnie, jak malować... Kogoś ma podejście klasyczne do makijażu, nie tylko zgodnie z trendami, tylko zawsze dopasowując makijaż przede wszystkim do urody i do miejsca, gdzie ta osoba się wybiera. Ale o co chodzi z Lizą? To ona mnie zaraziła miłością do historii makijażu i kolekcjonowaniem starych kosmetyków, i dlatego też powstał ten kanał. Najpierw poznałam Lizę. Później otrzymałam książkę o Maxie Faktorze i zakochałam się w nim po prostu, w jego historii. Dzięki temu rozwijałam się, wybrałam się do Hollywood, ponieważ wygrałam ważny konkurs charakteryzatorski. Odwiedziłam muzeum Maxa Factora, zobaczyłam te stare kosmetyki, i moim marzeniem było, aby też zacząć je kolekcjonować. Myślałam, że to jest takie nieosiągalne, bardzo trudne i bardzo kosztowne. Tak, jest bardzo kosztowne, tak, jest trudne, ale nie jest nieosiągalne, jak się okazało, więc od wielu lat już kolekcjonuję, no może nie od wielu, ale od kilku lat kolekcjonuję i powiększam swoją kolekcję kosmetyków i dzięki temu mogę wam ją tutaj prezentować. Liza wydała na przykład taką oto książkę Face Paint. Najpierw zakupiłam ją w języku angielskim. Później wkroczyła do Polski z przytupem w języku polskim, więc kupiłam. No i jak możecie zobaczyć, to jest moja Biblia. Ja sobie tutaj wszystko zaznaczam, wszystkie ważne informacje. Tutaj też szukam niektórych materiałów i potwierdzenia jakichś moich słów, bo podając fakty historyczne, to nie jest takie łatwe, ponieważ są różne źródła. Na przykład. No, i teraz dojście do tego, które z nich jest prawidłowe, aby nie wprowadzić błąd, jest dosyć trudne. No, kiedyś nie było internetu, nie wszystko dokumentowano e, i ktoś tam mógł sobie coś spisać, coś tam dodać od siebie. E, no i pozostaje nam w to jedynie wierzyć, e, albo właśnie cały czas pogłębiać swoją wiedzę na ten temat. Rozgadałam się. Rozgadałam się, ale chciałam opowiedzieć jak bardzo cenię Lizę za jej wiedzę, za to co robi dla innych, a za to w ogóle jaką karierę zrobiła, jest niesamowitą babką. No i nie mogłam tam pojechać sama, ale Łukasz wybrał się do Londynu, też tak dla siebie wiecie, na wakacje po prostu, ale nie mówiąc mi o tym, pojechał w to miejsce, właśnie do butiku Lizy. I wracając, przywiózł mi prezent. Produkty Lizy. Kosmetyki Lizy. Zawsze chciałam je mieć, jak tylko zobaczyłam, że zostały one przez nią wypuszczone. Natomiast na początku był ogromny boom na nie i nie byłam w stanie ich zakupić. Później, co sobie przypomniałam, wchodziłam na stronę, to były wykupione, a chciałam jakiś zestaw, chciałam wypróbować więcej niż tylko jedną pomadkę, Zresztą sprowadzanie jednej pomadki to wiecie, koszty tego no, nie są zbyt opłacalne więc już wolałam kupić więcej um, no a tu się okazało, że dostałam, dostałam prezent, tak piękny i niesamowity i nawet nie wiecie ile mnie to kosztowało żeby się powstrzymać i nie nakładać tych kosmetyków, dopóki nie zasiądę tutaj przed wami żeby je wam pokazać i przetestować razem z wami Tutaj mam ten prezent i zaraz będziemy testować. Pokażę Wam jeszcze tutaj to miejsce, bo Łukasz nakręcił też dla mnie materiały, więc zobaczcie jak ten butik wyglądał. Tam była też wystawa tych starych kosmetyków od Lizy. No jej, jej kolekcja jest zdecydowanie większa. I zdecydowanie bardziej kosztowna. Z tego co wiem, Lisa już potrafi za jeden kosmetyk, jakąś pomadkę zapłacić, równowartość nowego samochodu. Um, i ja nie mogę sobie jeszcze na to pozwolić, ale szukam, szukam, szukam. Może kiedyś, może kiedyś. Może kiedyś ten kanał się tak rozwinie, że faktycznie takie zakupy raz na jakiś czas nie będą wymagać zaciągania kredytu specjalnie z tej okazji, więc kto wie, może mi w tym pomożecie. Ale póki co. Testujmy coś, co jest bardziej fungalne, czyli współczesne i każdy może sobie zakupić kosmetyki Lise Eldridge. No tylko spójrzcie, co otrzymałam od Łukasza. Przepiękną kosmetyczkę, welurową, głęboka zieleń, retro, piękna, szlachetna zieleń z wyszywanym, złotym logiem lisy. To jest tak piękne, to jest najpiękniejsza kosmetyczka, jaką miałam. Nie tylko ze względu na to, że jest to sygnowane właśnie logiem Lizy, tylko, no, jaka ona jest cudowna, no po prostu jest tak piękna. I tak do mnie pasuje jest tak retro. Co otwieramy? No i tutaj mamy cztery kosmetyki. Najpierw przetestujemy wersję bardziej light, zobaczcie te opakowania. Piękne kartoniki, białe, jasne, ze złotym logo. Niesamowicie klasyczna, ale też Liza ma wielką klasę. Jest naprawdę kobieta z klasą i bardzo mi miło, jak często mnie porównujecie do niej. I ja teraz już muszę się przyznać od lat. Tak nie oglądam na bieżąco filmów Lizy, bo nie mam na to po prostu czasu, ale tak śledzę, oglądam co wrzuca na Instagrama, jest po prostu tak piękna. Mamy odcień tutaj Musem, pomadka w tym samym odcieniu podobno Łukasz pokazywał mój profil klasyka i, i, i ludzie tam pracujący dobierali do mnie do mojego wyglądu te odcienie więc mam takie wiecie dobrane przepięknie prezentują się te kosmetyki mamy tutaj złotą taką matową kredkę z czarnym logo i tutaj z odcieniem a pomadka jest dosyć ciężka tak, jakby metalowe opakowanie. Nie wiem dokładnie, czy to jest metal, ale wydaje się, wiecie, w dotyku, że jest metalem. Tutaj jest raczej plastik. Taki plastik powlekany metalem, tak mi się wydaje. Piękna złota. Wysuwamy. A nie, a czerwień złapałam. Złapałam za czerwień, a to zaraz. To czerwień to, to na końcu bo ona jest po prostu Uf, przepiękna tutaj mamy drugą no tak, nie wiem jak ja to zrobiłam i proszę bardzo Ohoho. i ona przepięknie wygląda bo zobaczcie, tutaj jest taka matowa nie jestem w stanie wam zrobić takiego makro, abyście to zauważyli, ale ma fakturę materiału bardzo drogiego i dobrego materiału a tutaj ta ścinka, zobaczcie, jest błyszcząca po prostu jest tak piękna no ale dobrze testujemy aż się stresuję że wiecie nareszcie mam te kosmetyki tutaj u siebie, plus nigdy nie były używane i teraz mam ich użyć Normalnie tak nie mam, bo mam tysiące kosmetyków. Nawet nie chcę liczyć ile ich mam. Więc ogrom, ale te są dla mnie po prostu wyjątkowe. Taki prezent, którego się kompletnie nie spodziewałam. Uff, dobra. Najpierw konturówka. O. o wow. o, chyba faktycznie się polubię z tym kolorem. Piękna. Teraz sobie wypełnię usta delikatnie. Sama kredka jest bardzo mięciutka, ale czuć, że po prostu się mocno trzyma. Czasem mamy kredki takie bardzo mokre, które może zastygają po jakimś czasie, ale jest ryzyko, że zaraz nam się zacznie rozmywać, wychodzić poza kontur i nieestetycznie wyglądać. Tutaj ta konsystencja jest naprawdę taka zbita, konkretna ale nie sprawia żadnego problemu przy aplikacji. Już mi się podoba, ja już bym to nawet tak zostawiła, słuchajcie. Sam kontur. Nałożyłabym coś nawilżającego i by było pięknie. Ale sprawdźmy to. I oto moment wyjątkowy. Nowa pomadka, i pierwsze użycie. Brak mi słów. Ciekawe, to jest przyjemna konsystencja. Ja tej pomadki w ogóle nie czuję na ustach, a jest matowa. Nie wygląda sucho. Jaki piękny kolor. Jeszcze do tego sweterka tak pasuje. Uff. Aż nie chciałabym tego zmywać, ale muszę zmyć, bo musimy nałożyć czerwień. Czy to będzie ta czerwień? To będzie ta idealna czerwień, najlepsza na świecie. Czerwona kredka. Teraz ja tak patrzę i przypomina mi się kredka do ust z Diora. Lata temu po prostu miałam taką kredkę i ona była taka. Wiecie, wow, że to Dior, i w ogóle tak o nią dbałam. I ona właśnie miała bardzo podobny kolor. Może nie aż tak bardzo wpadający w róż, a przynajmniej teraz tutaj tak to wygląda, ale właśnie była taka złota z czerwoną końcóweczką. To dla mnie było takie wiecie luksusowe, i tak samo podchodziłam do tej kredki jak do tych kosmetyków Lizy. Teraz ten wyjątkowy moment. Aż mi jej szkoda, bo ona jest taka piękna. Może tutaj też zauważycie fakturę. No cuda. Jak to widzicie? Ja nawet nie wiem, jak to skomentować, bo mi się wydaje, że ja mam materiał na swoich ustach jakiś taki aksamitny, który daje trójwymiarowość. Pomimo tego, że to jest mat, to wygląda po prostu tak pięknie. I do tych moich rudych włosów. No cóż, rzadko mnie widzicie w takim stanie, że brakuje mi słów. Ale teraz mi ich brakuje, zdecydowanie, bo wiem, że bardzo emocjonalnie podchodzę do tych kosmetyków i to jest nietypowe. W chwili obecnej mamy dostęp do wszystkich kosmetyków, wszystko jest łatwo dostępne, w dobrych cenach. Mamy ich bardzo dużo. Nie mamy tylko jednej pomadki w swojej torebce czy na kosmetyczce, ale mamy ich zdecydowanie więcej. Szczególnie wizarzyści, czyli osoby, które pracują z kosmetykami. Mam ich mnóstwo i tak emocjonalnie do kosmetyków podchodzę do tych właśnie starych, bo mam w dłoniach historię, jakieś emocje. Wiem, że ktoś dbał o te kosmetyki kiedyś, że to było coś wyjątkowego, że one mają tyle lat, więc one mi często odbierają mowę tak reagowałam też na swoje kosmetyki które wypuściłam przez współpracy bo to jest niesamowite, że można było coś takiego stworzyć i zostawiam je sobie na pamiątkę i w ogóle to jest dla mnie niesamowite, ale dla mnie niesamowite i tutaj sama siebie zaskoczyłam takimi emocjami co do tych kosmetyków ale to pewnie ze względu na to, że właśnie tak bardzo szanuję Lizę i, i że nie sądziłam że, że będzie mi to dane przetestować te kosmetyki, posiadać te kosmetyki że to dla mnie coś takiego Wyjątkowego. Te kosmetyki wiążą się z moją własną historią czy właśnie tak jak Wam wspominałam o tej konturówce Diora jeżeli mamy jakieś kosmetyk, które sobie kupimy za pierwszą wypłatę czy właśnie coś droższego lepszego albo jeżeli kiedyś jakiś kosmetyk dostaliśmy gdzieś z zagranicy od cioci z Ameryki czy gdziekolwiek no to jest to coś takiego wyjątkowego coś czego nie można dostać na przykład w Polsce po prostu jeżeli przywiązujemy się do jakiejś rzeczy ze względu na emocje, jakie zostały wywołane przez nią, no to trochę inaczej do tego makijażu, jednak potrafimy podejść i do tych zwykłych rzeczy, które dla nas są niezwykłe. Dlatego tak bardzo lubię historię makijażu i te, to moje kolekcje starych kosmetyków. Na dzisiaj to już wszystko. Chciałabym jeszcze raz podziękować Łukaszowi za tak niesamowity prezent, bo. Byłam niesamowicie wzruszona, i teraz dalej jestem. Tym bardziej, że już mam nareszcie je na swoich ustach. Wam życzę, abyście znaleźli takie swoje kosmetyki, które Wam takie emocje dadzą. Wiem, że to są tylko rzeczy, ale wspomnienia to jest coś, co warto inwestować. A czasem rzecz potrafi te wspomnienia zachować. Jak za wiele lat ją słapiemy znowu do rąk, to. Wszystko wróci do nas. Więc tego Wam życzę. Mam nadzieję, że te święta były dla Was wyjątkowe, że spędziliście je z rodziną, że ten przyszły rok chyba się będziemy jeszcze widzieć. Musiałabym zajrzeć, zajrzeć w kalendarz, ale mam nadzieję, że ten przyszły rok przyniesie Wam bardzo dużo wspaniałych chwil, spełnienia marzeń, dużo zdrowia, pieniędzy. Czego tylko sobie życzycie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!